Witam serdecznie, z tej strony Andrzej Stefan Quebec 9 Maria Ewa Ewa. A w dzisiejszym odcinku ląduje u mnie na stole radiotelefon YAESU FTM 500D. Nowy na kanale i jeszcze tego nie robisz, zachęcam Cię do subskrypcji oraz pozostawienia dzwoneczka, tak aby nie ominęły Cię kolejne materiały. A tymczasem zapraszam na prezentację. Urządzenie YAESU FTM 500D otrzymujemy oto w takim kartoniku. Co do samego urządzenia, jest to urządzenie flagowe, jeżeli chodzi o markę YAESU i urządzenia przewoźno-bazowe, które pracują w paśmie 2 metry 70 cm. Urządzenie oferuje nam dużo komórek pamięci, pracę w paśmie 2 metry 70 cm, szeroki odbiornik, który działa od około 100 MHz do około 1 GHz. Pokrywa również pasmo lotnicze. W paśmie lotniczym oczywiście działa w modulacji AM i posiada również odpowiedni krok dla tego pasma. Krok strojenia oczywiście. Urządzenie posiada duży, kolorowy wyświetlacz o przekątnej 2,4 cala. Za chwilę przyjrzymy się mu lepiej. Z takich podstawowych cech tego urządzenia, urządzenie pracuje w modulacji również FM oraz modulacji C4FM. Jest to modulacja cyfrowa, emisja cyfrowa. Z takich jeszcze dodatkowych cech tego urządzenia, urządzenie posiada analogowy APRS, posiada odbiornik, podwójny odbiornik w czasie rzeczywistym, moc nadawczą 50 W, odpinany panel i dużo różnych jeszcze dodatkowych funkcji, o których za chwilę powiem. A wewnątrz urządzenia, wewnątrz opakowania mamy następujące rzeczy, w które nas zaopatruje producent. Jakaś instrukcja skrócona obsługi, rozszerzona instrukcja obsługi, wielostronicowa. Czy instrukcja jest w języku polskim? Pewnie nie, ale zaraz sprawdzimy.
Nie, instrukcja jest w języku angielskim, bardzo obszerna. Osobiście nie korzystałem, bo nie miałem takiej potrzeby. Generalnie urządzenia bardzo zbliżone, jeżeli chodzi o obsługę do poprzednich modeli, czyli FTM 300 oraz FTM 200. Wewnątrz opakowania znajdziemy oczywiście urządzenie. Za chwilę się mu przyjrzymy troszkę lepiej. Urządzenie dość ciężkie. Zaraz tutaj omówimy poszczególne rzeczy i parametry. W zestawie mamy zawieszkę na mikrofon, zapasowe bezpieczniki, komplet wkrętów do przykręcenia urządzenia, na przykład w samochodzie, kabel zasilający, standardowa wtyczka jak we wszystkich modelach YAESU przewoźnych i mamy mikrofon z klawiaturą numeryczną, model SSM 85D. O, warto też wspomnieć, urządzenie, czyli radio, jest wyprodukowane w Japonii, a mikrofon w Chinach. To z takich tutaj informacji. Samo urządzenie wygląda następująco. Urządzenie dość ciężkie, tak jak wspomniałem. Duży panel, nawet powiedziałbym, że ogromny. Panel posiada wbudowane głośniki. Te głośniki, jak producent podaje, są o mocy 6 W i głośnik, który jest w urządzeniu, i głośnik tutaj wbudowany w urządzeniu jest 3 watowy. W zestawie mamy również taką kieszeń, szybką kieszeń do montażu. Bardzo fajne rozwiązanie, już w poprzednich modelach też to było. Tak zwany klik, czyli naciskamy sobie tutaj przycisk i urządzenie z kieszeni nam się bezpośrednio wysuwa. Wygodna sprawa, jeżeli urządzenie na przykład przenosimy często między domem a samochodem. Tak. Panel oczywiście mamy odpinany, jest możliwość odpięcia panelu i tutaj mamy, jak widzicie, panel o pokaźnych rozmiarach. Niestety producent nie zaopatruje nas Jeżeli chodzi o uchwyt pod panel, szkoda, ale to już przyzwyczaiły nas, że tak powiem, firmy, czy to ICOM, YAESU, czy jakieś inne do tego, że jest to rzecz, którą można nabyć dodatkowo. Chociaż za tyle pieniędzy, ile to urządzenie kosztuje, mogliby się postarać i dorzucić do zestawu. Tak czy inaczej, panel duży, tak jak wspomniałem, posiada wbudowane głośniki o mocy 6 W i naprawdę bardzo ładnie słychać na tym urządzeniu. Bardzo głośne urządzenie. Dotychczas chyba nie słyszałem głośniejszego urządzenia. I czysto przede wszystkim też słychać. Nawet na takiej głośności 75-80% bardzo wyraźnie słychać. Głośniki nie zniekształcają modulacji, także to na plus. I tak wygląda panel. Wyświetlacz, tak jak wspomniałem wcześniej, 2,4 cala, wyświetlacz dotykowy, kolorowy ekran, urządzenie, które posiada dwa odbiorniki w czasie rzeczywistym. Bardzo dobra opcja, jeżeli korzystamy z APRS-u, bądź na jednym VFO mamy ustawiony na przykład przemiennik, na drugim VFO APRS. APRS działa sobie jakby bez kolizji z drugim VFO. Oczywiście jeżeli pracujemy na tym samym paśmie, no to w momencie, kiedy urządzenie wysyła nam ramkę do sieci, pakiety, to wtedy odbiornik drugi się wycisza. Ale jeżeli pracujemy na jednym VFO na 70, na drugim pracuje sobie APRS, bezkolizyjnie to działa. Jeżeli chodzi o samą obsługę urządzenia, jak widzicie, duża gała VFO, bardzo fajna sprawa. Gałka jest multifunkcyjna, jak również wszystkie te cztery dodatkowe gałki mają tutaj tak zwany przycisk na klik i oczywiście te potencjometry tutaj obsługują nam jedno i drugie VFO. Ten potencjometr służy do wejścia w rozszerzone menu urządzenia. Tutaj mamy klawisze, bardzo fajna opcja, ergonomicznie rozmieszczone, w niczym to nie koliduje podczas obsługi, nic tu przy okazji nie przyciśniemy niepożądanego. Z góry Na panelu również mamy przyciski do uruchomienia urządzenia oraz blokady klawiatury na panelu. I z takich tutaj dodatkowych funkcji mamy taki przycisk Super DX, ja to tak nazywam. Jest to podbicie sygnału, prawdopodobnie wbudowany jakiś przedwzmacniacz. Bardzo fajnie to działa. Przykładowo stację, którą słyszymy na S2, uruchamiając ten przycisk, stację podbija nawet do S7. I taką stację też wyraźniej słychać. Co jeszcze z takich funkcji? Oczywiście, tak jak wspomniałem, urządzenie analogowo-cyfrowe C4FM w standardzie. Urządzenie może również pracować jako crossband repeater, czyli taki przemiennik między pasmem 2 metry oraz 70 cm. Może również pracować jako NOT, tak zwana bramka w sieci WireX. Oczywiście APRS, mamy możliwość zmiany koloru czcionki na wyświetlaczu. Takie różne tutaj funkcje dodatkowe. Oczywiście, o, zapomniałem jeszcze wspomnieć, mamy tutaj funkcję Bluetooth. Bluetooth bardzo fajnie działa i nie muszą być słuchawki oryginalne. Testowałem to ze słuchawką taką dostępną na Allegro, której się używa na przykład w call center za tam 150 zł powiedzmy. Bardzo przyzwoicie działa, bardzo ładna modulacja. To też na plus, że nie trzeba korzystać z jakichś dedykowanych do YAESU słuchawek. Dodatkowo mamy w panelu wejście na kartę microSD. Dzięki tej karcie możemy urządzenie upgrade'ować, czyli aktualizować oprogramowanie do najnowszego, ale też możemy na przykład nagrywać rozmowy, możemy nagrać swoje wywołanie i tak dalej. Co jeszcze? Tutaj z góry urządzenia mamy standardowo głośnik. Z boku nie mamy miejsca na śruby montażowe ze względu na ten uchwyt, który jest na klik. Co jeszcze? Pod spodem też w sumie nic nie ma takiego ciekawego. Takie nóżki mamy tutaj, jeżeli by urządzenie nam leżało na biurku. Z tyłu urządzenia mamy gniazdo antenowe typu UC1, wiatrak, wentylator do chłodzenia urządzenia, wentylator Powiedzmy sobie, nie jest może najcichszy, taki powiedzmy średni. Mi to nie przeszkadza, jak on sobie tam wyje w tle. Co jeszcze? Mamy wyjście na dwa niezależne głośniki, czyli możemy mieć dwa głośniki, jedno do jednego VFO, drugi głośnik do drugiego. I mamy tutaj również wejście data. Dzięki właśnie kablowi on ma oznaczenie SCU20. Możemy między innymi właśnie uruchomić bramkę WireX. To tyle na tą chwilę co do tego urządzenia. Oczywiście urządzenie już chwilę tutaj u mnie jest. Myślę, że zagościł mnie na dłuższą chwilę. Może uda się jakieś dodatkowe materiały nagrać, jak zaprogramować z ręki to urządzenie, jak ustawić poprawnie APRS, tak aby urządzenie nam wysyłało rameczki. To zobaczymy, jak to się rozwinie i czy będzie zainteresowanie tematem. A tymczasem dziękuję za poświęcony czas, pozdrawiam. I co? Do następnego usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.